Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie Jezusa na czasy ostateczne wraz z komentarzem Luz de Maryi po orędziu. 11 październik 2023 rok. Umiłowane dzieci, błogosławię was moją miłością. Błogosławię was moim miłosierdziem. Błogosławię was moimi rękami. Umiłowani moi, wzywam was do modlitwy, aby nieprzyjaciele ludzi posłani przez demona zastali w każdym z moich dzieci wiarę, nadzieję, miłość i mądrość, konieczne do tego, aby nieść moją miłość i by demony prędko się od nich oddalały. W tym czasie niezbędne są prawdziwa wiara w moje nakazy oraz trwanie w czujności, by przyjmować to, co jest moje, i odrzucać z wielką siłą to, co znajduje się poza moją prawdą. Widmo wojny przebiega przez Bliski Wschód, wydobywając z mroków historię. Wzywam was do modlenia się w szczególny sposób tego 13 października, wspominając objawienia mojej matki w Fatimie, w których prosiła usilnie o pokój w sercach swych dzieci. Europa cierpi skutki tej wojny. Terroryzm był obecny i będzie dalej obecny, sprawiając, że różne kraje będą wprowadzać środki bezpieczeństwa i ograniczać wolność. Dzieci moje, niektóre granice zostaną zamknięte z powodu trwania w stanie gotowości. Módlcie się, dzieci, módlcie się z wielką siłą, módlcie się sercem. Modlitwa osiąga cuda potrzebne w tych chwilach mroków, w których słońce się zaciemnia, oznajmiając trwanie mroku, który spowija ludzkość. Akty terroryzmu następują w różnych krajach. Moje dzieci muszą zrozumieć, że na ziemi zło posuwa się naprzód, dzierżąc w swej dłoni starożytną, ostrą broń kłującą, ubierając się w tunikę.
Być może chodzi o muzułmanów, przynosząc ból i cierpienie moim dzieciom. Przygotujcie się, dzieci moje, przygotujcie się. Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się za siebie samych. Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się, ażeby człowiek powrócił do mnie. Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się za tych, którzy nie wierzą i którzy nie chcą zaakceptować rzeczywistości. Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się za Hiszpanię, Włochy i Francję. Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się o pokój dla ludzkości. Módlcie się, dzieci moje. Choroba posuwa się naprzód i pojawia się na nowo. Wzmacniajcie swój organizm. Dzieci moje, w tych czasach wasza niepewność będzie narastać. W dosłownym tłumaczeniu te chwile niepewności narastają, gdy będziecie patrzeć ze zdumieniem, jak to, co mój dom wam objawił, się wypełnia. Oddalenie się moich dzieci od mego boku oraz od macierzyńskiej miłości mojej Najświętszej Matki zatwardza wam serce i wiedzie was ku potępieniu. Niech każdy z was ujmuje ster swego życia i niech się upewni, że znajduje się na moich wodach. Ja jestem miłością, miłosierdziem, spokojem, miłością braterską. Jestem tym, który jestem. Księga Wyjścia 3:14, Ewangelia według świętego Jana 8:58. Bądźcie posłańcami mej miłości. Jest pilnie konieczne, żebyście przyszli do mnie z pośpiechem, bez zwłoki, po to, ażebyście zbawili swą duszę. Bądźcie modlitwą w swoim postępowaniu. Postępujcie inaczej niż ta zepsuta ludzkość. W dosłownym tłumaczeniu bądźcie różnicą w tej zepsutej ludzkości.
Błogosławię Was moją miłością. Wasz Jezus. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, modlitwa jest niewyczerpalnym źródłem ochrony oraz miłości bliźniego. I widzimy chaotyczny scenariusz, który wyłonił się z chwili na chwilę. Musimy się modlić, nauczyć się bycia ostrożnymi i stawiać pewne kroki bez pośpiechu. Jako ludzkość znajdujemy się u zaczątków tego, co w jakimś momencie się rozprzestrzeni. Módlmy się sercem, pragnąc, aby nasza modlitwa, na ile to możliwe, sprowadziła nowy cud nawrócenia osobistego oraz jakiegoś brata na ziemi. Bóg jest ten sam, wczoraj, dziś i zawsze. Amen. Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie Jezusa na czasy ostateczne. 11 październik 2023 rok.